Hammer rusza z nową submarką. Pierwsze produkty Hammer Ventus pojawią się na początku przyszłego roku, w pierwszym kwartale 2026 roku. Marka dostarczy smartfony, smartwatche i ringi, nowy produkt w naszym portfolio. Smartfony będą wyróżniać się odpornością charakterystyczną dla marki, ale przede wszystkim takim miejskim, eleganckim stylem.
A powiedz mi ten ring, bo to jest teraz dosyć ciekawe. Jakie tam mamy funkcje? Takie cztery najważniejsze.
No to na ten moment, jeśli na ten moment ring, no to oczywiście monitorowanie parametrów zdrowotnych, dosyć długo działająca bateria, bo będzie można nawet przez tydzień z niego korzystać w jednym cyklu ładowania, także aktywności takie sportowe może mierzyć i planujemy kilkanaście rozmiarów, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Czyli na mój paluch też będzie.
Wierzę, że tak.
<laughs> No ja mam nadzieję. <laughs> Super.